Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobię przepyszne deserki jabłkowe. Nabyłem sobie takie wspaniałe kokilki, nieduże, o średnicy osiem centymetrów. Po co? W tych kokilkach można zrobić deserek jabłkowy, zaraz zobaczycie, jak to się robi, i podawać go na gorąco. Czyli w momencie, kiedy są goście, albo <laughs> nawet sami sobie zapragniemy czegoś takiego, to zrobimy wspaniały deser, podajemy to na gorąco, gałka loda, na przykład z boku na talerzyku, albo tu nawet można położyć i wtedy przepysznie się to zjada. No cudowna sprawa. No i już działamy. Zobaczcie, tych kokilek mam dwanaście. Będę miał dwanaście gorących porcji. Oczywiście jak ostygną, są też doskonałe. A jak mi zostanie ciasta, a na pewno mi zostanie, bo dzisiaj robię tak, żeby było tego więcej, to tutaj w takim naczyniu zapiekę sobie ten szarlotkę. No tak, taki deser jabłkowy. Jak ja to przygotowałem? Zwróćcie uwagę. Tutaj po tej stronie mam przygotowane ciasto kruche, składniki na ciasto kruche na spód. A po tej stronie mam przygotowane dokładnie takie same składniki na kruszonkę. Czemu tak i o co chodzi? Chodzi o to, że ciasto na spód robimy w proporcji trzy, dwa, jeden. Więc jeżeli przygotowuję sobie ciasto na spód, to daję dziewięćdziesiąt gramów mąki, sześćdziesiąt gramów margaryny i trzydzieści gramów cukru. Ale jeżeli robię kruszonkę, to robię już inaczej, bo będę też inaczej zagniatał ciasto na kruszonkę. I tutaj dajemy proporcję dwa, jeden, jeden. Czyli jeżeli będzie, żeby było prościej, sto gramów mąki, to dajemy pięćdziesiąt gramów margaryny i pięćdziesiąt gramów cukru. Ja zawsze używam cukru kryształ, czasami są w przepisach cukier puder. No i oczywiście trzeba wspomnieć jeszcze o naszych cudownych jabłkach. To jest złota reneta, jabłko kruche, kwaskowe, doskonałe do wszelkich placków, babek, ciast. No i cynamon musi być do smaku. Tu wrzucimy też jeszcze cukru, żeby to... Zresztą będziemy próbować po drodze, żeby te jabłka nie były zbyt kwaśne. No i teraz już mogę przystąpić na początek do robienia ciasta. Wsypuję mąkę do miski. Do tej mąki wsypuję cukier wanilinowy. Całe opakowanie, to jest mała porcja. Teraz wrzucam masło. Masło już jest lekko miękkie, będzie mi się szybciej i łatwiej ugniatało. Dobra. No i oczywiście jeszcze do tego cukier. Wszystko na początek zamieszam. Teraz użyję sprytnego urządzenia kupionego w sklepie wszystko po cztery złote i rozdrobnię to. Zauważcie, że używanie tego urządzenia ma dwie zalety. Po pierwsze, bardzo fajnie rozdrabnia i na początek przede wszystkim nie używamy rąk do mieszania tego wszystkiego, przez co nie ogrzewa się zbytnio masło. I to jest ważne w cieście kruchym, żeby ono nie było zbyt miękkie, takie rozpływające się. No i teraz trzeba szybko zagnieść ciasto. Trzeba je tak zagnieść, żeby wszystkie składniki się połączyły, skleiły. Ale pachnie to masło. No, Można by powiedzieć, że to już koniec. Ciasto kruche musi być takie trochę sypkie, nie może być luźne i rzadkie, ale może być bardzo pyszne. Formujemy taki grubszy wałek, zawijamy w folię aluminiową i wrzucamy do lodówki. Z kruszonką będę postępował podobnie, ale nie będę wkładał jej do lodówki, więc zrobię ją dopiero jak będę miał przygotowane jabłka. Hmm, teraz najżmudniejsza robota, trzeba obrać jabłka. Jeżeli macie kogoś, kto mógłby wam w tym pomóc, zabierzcie go ze sobą, bo ja niestety w tej chwili nie mam, jestem sam. No i kurczę, troszkę czasu zejdzie, więc rozłączmy się, pojawię się jak już będą ostrugane. Ale teraz muszę nastawić piekarnik. Włączam termoobieg, nastawiam dwieście stopni i już się grzeje. A my przystępujemy do tarcia jabłek na tej wspaniałej tarce i część jabłek zetrę na tej grubej, mniejszą część, jedną trzecią powiedzmy, nawet chyba mniej. A tu większość zetrę na tej cienkiej, bo chcę, żeby one szybko, ładnie mi się rozpróżyły. No więc zaczynamy. Jedna trzecia już starta na grubej, jedziemy na małej. Dobra, jabłka mam już starte, teraz je pokwasimy lekko. Użyjemy cytryny, naturalny kwas jest najlepszy do jabłek. Chcę, żeby one złapały takiego jeszcze posmaku ostrej kwasowości. One nie są zbytnio słodkie, ale zaraz dowalimy tutaj cukru i trochę je wzmocnimy. Ale wspaniałe, ja mógłbym wziąć łyżkę i zjeść wszystkie teraz. Niesamowite. Nie będziemy jednak za dużo cukru wsypywać. Wystarczą tylko dwie łyżeczki. No i co trzeba jeszcze wsypać? Słuchajcie, no sporą dawkę cynamonu, tylko ostrożnie wsypujcie go właśnie takimi ruchami. Jabłka uwielbiają, kochają, wręcz czują się jak ryba w wodzie z cynamonem i dlatego sypiemy go dużo, żeby nam się tu pięknie wszystkie smaki wymieszały. Próba. Mmm. Po prostu przepyszne, totalnie. W tej samej misce, w której robiłem ciasto na spód mini szarlotek, robię kruszonkę. Wrzucam oczywiście masło i ostatni składnik, czyli cukier zwykły i wanilinowy. Będzie słodko. Wymieszam trochę. Kruszonkę zawsze robię tak samo, stosunek dwa, dwa, jeden i robimy rękoma. Trzeba zagniatać tak, żeby przechodziło nam to masło, mąka, cukier przez palce. Dosłownie. I w ten sposób zobaczcie, jak tak sobie rozdrabniamy, już nam robi się kruszonka. Części niektóre są większe posklejane, a niektóre są mniejsze i tak właśnie ma to wyglądać. Wspaniała, totalna kruszonka na nasze mini szarlotki, a też na większe. Nie za długo, już jest zrobione. Zobaczcie, jaka super. Wyjmuję ciasto kruche z lodówki, ono teraz już w ogóle totalnie skruszało. I kroimy na cienkie plasterki. dwanaście cienkich plasterków. Wkładamy do każdej po jednym plasterku. Resztę się uzupełni tym skruszonym ciastem. Zobaczymy, jak będzie dalej. Chodzi o to, że na spodzie ma być bardzo mało tego ciasta. Teraz każdą kokilkę po prostu paluchami rozgniatamy tam na dole. Jak będzie, tak będzie. Może być tak. Teraz bierzemy łychę i nakładamy do każdej odpowiednią porcję jabłek. Ubijam to. Pamiętajcie, że jeszcze kruszonka tu wchodzi i musi się ładnie zmieścić. I teraz właśnie w tym momencie kładziemy wszystkie na blachę. Kruszonką będziemy posypywać już na blaszę, bo jak nam tutaj spadnie, to najwyżej się upiecze i nic jej nie będzie. Nie trzeba żałować. Ona się super tu wpiecze W nasze deserki. I to za chwilę będziemy pakować do piekarnika, ale jednocześnie wsadzimy to, co nam jeszcze zostało. Ale teraz rozkrajam to znowu na kawałki. Robimy taki spód z kruchego ciasta. Wkładujemy jabłka. A, jaka piękna. Posypujemy ją oczywiście obficie i grubo kruszonką. I do piekarnika na dwieście stopni czterdzieści minut, albo do tego momentu, aż mocno zarumieni się kruszonka. I zobaczcie, jakie piękności już wyjąłem z piekarnika. Zobaczcie, ona jest jeszcze, <laughs> nie zobaczycie tego, ale ona jest jeszcze ciepluteńka, no to taka, taka milusia piękna. Proszę, tak się pięknie upiekły, właśnie zarumienione. I ja teraz spróbuję, zobaczymy, dokopiemy się do środka, zobaczymy, jak to jest. I na pewno jest wspaniała. No to ciach. Ho, ho, jabłka przepięknie są przepieczone. Tam w środku też ciasto, podstawa się upiekło. Cudowne. Do tego szybko robimy kawę. I już, znaczy jeszcze jesteśmy przed obiadem, ale za chwilę będziemy po obiedzie. Ja musiałem wam pokazać to, jak to wygląda. Jest wspaniałe, nawet na zimno, a ciepłe są super. Szukajcie mnie na YouTubie, szukajcie mnie na Facebooku, tam możecie komentować, zobaczyć fotografię, swój przepis jakiś podać. Tak ma być. Mini szarlotki, Środa gotuje. Cześć!